Maciej Bąk, wiceprezes Portu Gdynia, jest naszym gościem. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, imponujące wyniki za 2022 rok zanotowały wszystkie duże porty przy polskim wybrzeżu. Do nich pewnie będziemy wracać, ale ja chciałbym, żebyśmy może zaczęli od tego, co was wyróżnia na polskim Pomorzu, czyli zboże. I o ten wątek ukraiński chciałem zapytać, bo przynajmniej medialnie przez wiele miesięcy było tak to upakowywane, że to my, Polska, na sytuacji ukraińskiej, nie chcę powiedzieć, że skorzystamy, ale generalnie wywożąc to zboże, pomagając Ukrainie, też napędzać będziemy wyniki polskich portów, więc pytanie do pana i o Gdynię, czy faktycznie tak się stało?
My jako Port Gdynia od lat jesteśmy nie tylko liderem w Polsce, jeśli chodzi o przeładunki zbóż, ale także i na Bałtyku. Jednakże trzeba uznać, że te wolumeny, o których rozmawialiśmy w przypadku Ukrainy, to jest jeden z czołowych producentów zbóż w Europie przecież, to były wolumeny, które znacząco przekraczały łącznie potencjał wszystkich portów polskich. Trzeba pamiętać, że te moce, które my wykorzystujemy w polskich portach, one przede wszystkim są przeznaczone dla naszych eksporterów. No niemniej jednak my podjęliśmy taką próbę poszukiwania możliwości eksportu ukraińskiego zboża. Oczywiście te wolumeny, którymi mogliśmy służyć Ukrainie, one były znacznie niższe od oczekiwań. I można powiedzieć, że dobrze się stało, że jednak znaleziono to kompromisowe rozwiązanie wywozu zbóż, tak jak było do tej pory, poprzez Morze Czarne, bo komplikacje, które wynikały z tego nowego łańcucha, moim zdaniem byłyby trudne do pokonania w tak krótkim okresie czasu.
Ale to nie znaczy, że nie będziecie rozwijać tej części zbożowej w porcie, więc co się będzie działo w najbliższym czasie?
To prawda, jesteśmy liderem i planujemy zostać tym liderem jeszcze przez lata, więc już teraz myślimy i prowadzimy kilka inwestycji, które mają nas na tej pozycji utrzymać. Taką główną inwestycją to jest dawny bałtycki terminal zbożowy. To mamy obecnie taką przejściową koncesję, ale też już wkrótce rozpoczynamy remont nabrzeża indyjskiego. To jest nabrzeże, które właśnie sąsiaduje bezpośrednio i obsługuje terminal zbożowy.
Jesteśmy w przeddzień otwarcia przetargu na wybór docelowego operatora na tym terminalu. To będzie umowa 30-letnia. Jest bardzo duże zainteresowanie. Właściwie to jesteśmy po wstępnej fazie i można powiedzieć, że wszyscy czołowi gracze, o których myśleliśmy, zgłosili się do nas z chęcią dalszej partycypacji w tym postępowaniu. To jest jakby nowe rozdanie. My oprócz tego, że remontujemy samo nabrzeże, które będzie dawało nowe możliwości przeładunkowe, zupełnie nowe parametry statków, to elementem postępowania przetargowego jest też przedstawienie koncepcji na zupełnie nowy terminal, ten lądowy, na suprastrukturę, która ma dawać zupełnie nowe możliwości przeładunkowe. No, generalnie zmierzamy do zwiększenia raty przeładunkowej, do tego, żeby ten terminal jest mały powierzchniowo, ale żeby był wydajniejszy znacząco i mógł służyć, mógł konkurować z najlepszymi tego typu terminalami przez najbliższe dziesięciolecia.
Jak spodziewacie się albo jakie macie założenia, jak to będzie wpływało na port właśnie w perspektywie tych trzech dekad, to poza kontenerami ma być taki bardziej korowa część waszego biznesu?
To krótkoterminowo to jest ładunek, który jest bardzo trudny do prognozowania. On zależy od samych zbiorów, od koniunktury na rynku. Natomiast wiemy, że ten segment naszej gospodarki on na pewno będzie się rozwijał. Wiemy, że są możliwości jeszcze zwiększenia wydajności produkcji zbóż w Polsce, więc to będzie na pewno sprzyjać przeładunkom w portach. No, liczymy też, że technologia, którą przedstawimy, ona sprosta wymogom, które na pewno wkrótce zostaną, wymogom środowiskowym, które zostaną wprost postawione terminalom przeładunkowym i wierzymy, że konkurencyjność tego terminalu przyczyni się do wzrostu przeładunków na nim.
Te imponujące wyniki trzech największych polskich portów były mocno wywindowane przez sytuację geopolityczną i konieczność przywozu tych paliw energetycznych do Polski, do polskich portów. Sąsiadujący z wami prawie Gdańsk mocno właśnie będzie rozwijał te swoje moce przeładunkowe, jeżeli chodzi o węgiel, inwestować też będą w naftoport. Jak wy patrzycie w kierunku tych surowców? Podchodzicie do tego tak bardziej sezonowo, czy też będziecie się wzmacniać w tym segmencie?
No, to prawda, paradoks węgla polegał na tym, że jeszcze niedawno mówiliśmy, że to jest towar, który wkrótce zniknie z portów. No, po tym zdarzeniu mamy wrażenie, że tak długo jeszcze nie będzie, bo to jest kwestia znalezienia alternatywnych źródeł energii. One tak szybko się nie znajdą. Choćby energia atomowa, która jest też planowana, to są lata 30. tak naprawdę, więc póki co węgiel w porcie Gdynia jest obsługiwany i mamy wrażenie, że jeszcze przez dobrych kilka lat będzie. Natomiast to my jako Port Gdynia mamy pewną specyfikę. W odróżnieniu do innych portów jesteśmy mocno ograniczeni terytorialnie. My tak naprawdę skupiamy się teraz na zwiększeniu efektywności tych zasobów, które posiadamy, bo nie możemy ich w łatwy sposób powiększyć. I stąd też przyglądamy się różnym grupom ładunków i przyznam szczerze, że szczególnie zależy nam na tych ładunkach, które są jak najbardziej rentowne. Węgiel na pewno jest takim ładunkiem, który daje dużą rentowność, ale oczywiście w perspektywie kolejnych dziesięcioleci to mamy świadomość, że węgiel, czyli jako główny obecnie surowiec energetyczny, on będzie w porcie wygasał.
To gdzie szukacie swojej niszy w takim razie, jeżeli chodzi o ten transport ładunków?
To szukamy. To prawda, jesteśmy, można powiedzieć, najmniej energetycznym portem ze wszystkich portów polskich w rozumieniu tego, jaką część przeładunków stanowią paliwa szeroko rozumiane. No mamy stanowisko do przeładunku obecnie oleju napędowego. To faktycznie poprzedni rok pokazał, że jest to niezwykle potrzebne miejsce, takie, które pozwala na uzupełnienie braków produkcji krajowej tych paliw. Jesteśmy wczoraj po bardzo dobrym spotkaniu z naszym partnerem, z Perlem, który rozwija przecież też bazę Dębogórze, a ta baza jest modernizowana i rozbudowywana głównie w myśl współpracy z Portem Gdynia, bo to tutaj przeładowywane są paliwa z importu i bardzo poważnie myślimy i nawet planujemy już wspólną przyszłość. No a do tego potrzebne są inwestycje, czyli mówimy, już teraz rozważamy i planujemy rozbudowę tego stanowiska o kolejne. Być może też o nową grupę produktów poza dieslem, może będzie to też inne paliwo.
Czyli rozumiem, że to parę dni temu wprowadzone embargo na ropę naftową z Rosji jest dla Was dobrą informacją i daje takie perspektywy dobre na te najbliższe miesiące.
Tak jak inne porty, my dopasowaliśmy się do tej sytuacji. To prawda, ja potwierdzam, że wcześniej właściwie prawie 100% tego surowca pochodziło z Rosji. No w ramach embarga firma, która handluje paliwem, szuka oczywiście kierunków zastępczych i już teraz myślimy o tym, żeby dać te możliwości importowe i stanowisko, które było przewidziane głównie na mniejsze jednostki, które podchodziły tutaj do portu Gdynia z paliwem, żeby mogły być to większe jednostki, bo mówimy teraz nie tylko o kierunkach już europejskich dostaw tego surowca, ale i światowych. I teraz, no, żeby zapewnić tę opłacalność, te korzyści skali, będziemy musieli być wkrótce gotowi na przyjęcie większych jednostek, tak żeby nie wymuszać przeładunku gdzieś w portach innych europejskich na mniejsze jednostki, które dopiero pływałyby do portu Gdynia.
No to właśnie, to porozmawiajmy też o tych inwestycjach w infrastrukturę w porcie, no bo to jest to, o czym pan mówi. One, przynajmniej z tego, co udało mi się wyszukać, skupiać się będą na tym, by poprawić dostępność dla tych większych jednostek w Gdyni.
To prawda, ja może też tak, żeby Państwu zobrazować skalę. Porty są takim fenomenem w polskiej gospodarce, gdzie wszystko, co zostaje wypracowane, jest od razu inwestowane w dalszy rozwój. Tutaj udziałowiec, czyli Skarb Państwa główny, zrezygnował z dywidendy i daje to jakby gwarancję i też taką określa strategię działania portów. My jesteśmy mocno nastawieni na inwestowanie i na rozwój, bo chcemy wzmacniać pozycję polskich portów i zarazem też dawać nowe możliwości importowe, eksportowe polskim producentom czy usługodawcom. Skala inwestycji, którą obecnie planujemy w Gdyni, to przez dwa najbliższe lata zamierzamy wydać około miliarda polskich złotych. To jest zdarzenie bez precedensu. Wcześniej ta skala wahała się między 100 a 200 milionów, więc to jest naprawdę przeskoczenie zupełnie na inny poziom. I faktycznie mamy kumulację. My też wczoraj jakby rozmawiając, pokazując port naszym partnerom, spółce PERN, byli zaskoczeni, jak wiele inwestycji jest prowadzonych. Mamy rzeczywiście wysyp i urodzaj. Oczywiście powoduje to pewne też perturbacje, ale my jesteśmy na to przygotowani i szereg inwestycji było przygotowywanych od lat, więc z pełną świadomością w nie się angażujemy. Do Myślę, taką najważniejszą inwestycją, to co pan redaktor zauważył, to jest faktycznie pogłębienie głównego kanału portowego i poszerzenie obrotnicy. Również remont nabrzeży wspomnianego wcześniej indyjskiego oraz helskiego. To faktycznie jest przygotowanie na większe jednostki, które będzie mógł podejmować Port Gdynia i faktycznie jakby popatrzeć na statystyki zawinięć do portu, to tak jak liczba zawinięć, ona mniej więcej pozostaje bez zmian z roku na rok, natomiast średni tonaż po prostu rośnie, co też jest jasnym dowodem takim arytmetycznym wręcz, że te jednostki, które wpływają, są po prostu przeciętnie coraz większe. My już teraz to widzimy i chcemy zapewnić obsługę tym największym statkom, które mogą wchodzić na Bałtyk. Chcemy, żeby one także wpływały do portu Gdynia.
A ile wam skapnie z tego projektu morskiej energetyki wiatrowej w Polsce? Gdynia była długo w grze. Finalnie ten, nazwijmy to, rządowy port instalacyjny budowany będzie w Gdańsku. Świnoujście poszło inną drogą i tam dogadali się z jednym z inwestorów. Porty serwisowe powstawać też będą wzdłuż całego wybrzeża. Teraz Łeba niedawno podpisała umowę z Orlenem. No więc co zostanie w Gdyni?
No faktycznie jako port serwisowy, może to po pierwsze to Port Gdynia, tak jak wszystkie większe porty, to nie mają sensu takiej obsługi, bo są zbyt daleko od planowanych inwestycji morskich farm wiatrowych. Natomiast można powiedzieć, że wypadliśmy z gry o port instalacyjny, chociaż nasza oferta jest ciągle aktualna i tutaj mieliśmy tyle zwrotów akcji, że niewykluczone, że taka koncepcja do Gdyni też wróci, ale oczywiście to jest jakiś jeden z wariantów. My pracujemy nad obecnymi inwestycjami, które faktycznie nie uwzględniają tej głównej roli portowej, czyli portu instalacyjnego w całym tym projekcie. Natomiast już teraz mamy szereg zapytań różnych kooperantów, producentów, którzy próbują znaleźć miejsce u nas i takie miejsce, które łączyłoby taką produkcję na potrzebę wsparcia morskich farm wiatrowych. Myślę tutaj bardziej o secondary steel. Coś, co też mogłoby wspierać rozwój morskich farm wiatrowych.
To jeszcze na koniec zapytam pana o taką generalną ocenę sytuacji <clears throat> na ten rok w portach, polskich portach. Czego należy się spodziewać? Czy to znowu będzie tak imponujący, wręcz skokowy wzrost, czy może tak jak podobnie jest w lotniczym cargo, że ten wzrost będzie, ale raczej taki spokojny, zamrożony, ustawiczny już?
No, przyznam szczerze, że co do prognozowania wolumenu przeładunków, to jak zwykle jesteśmy bardzo ostrożni. Gwałtowne wzrosty mają to do siebie, że rzadko kiedy się powtarzają. Ja myślę, że ten wzrost bardzo silny polskich portów, on jednak ma niską szansę na powtórzenie się w przyszłości. Trzeba przyznać, że to był też pewien szok wywołany wojną, szok energetyczny, któremu, no moim zdaniem porty polskie sprostały. Głównie myślę o przeładunku węgla, ale też pozostałych paliw. My w Gdyni dosyć ostrożnie planujemy jednak wzrost. Trzeba pamiętać, że w Gdyni mamy już 7, 22 rok to był siódmy kolejny rok, kiedy notujemy wzrosty. W żadnym innym porcie takiej historii nie ma. Ten rok faktycznie kolejny wzrost może trochę o mniejszej skali. Trzeba pamiętać, że jednak mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym. To jest czynnik, który bardzo mocno wpływa na ogólne przeładunki w portach. To widać bardzo szczególnie na towarach konsumpcyjnych. Tutaj przeładunek drobnicy skonteneryzowanej jest takim przykładem i on już od właściwie drugiej połowy poprzedniego roku wykazywał tendencje spadkowe. Ostrożnie też oceniamy, że ten trend będzie kontynuowany co najmniej w pierwszej części bieżącego roku. Natomiast pozostałe towary możemy w niektórych przypadkach liczyć na wzrost. W przypadku węgla, no, tu jest też trudno prognozować. Mamy też takie przesłuchy, że tego węgla na razie jest dość, więc nie sądzimy, że wszystkie okienka, które polskie porty, w tym Port Gdynia, oferują, będą wykorzystywane. To pewnie w zależności od bieżącego zapotrzebowania, ale no, generalnie Port Gdynia jest portem uniwersalnym. Mamy właściwie wszystkie grupy towarowe i to też jest ten fenomen, który powoduje, że w przypadku spadku innego bardzo często pozostałe ładunki rosną i dzięki temu możemy osiągać wzrost.
Panie prezesie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Maciej Bąk, wiceprezes Portu Gdynia, był naszym gościem.